Zostaw to.
To no mięsko jest bardzo miękkie.
Bardzo smaczne.
Bardzo dobre.
Mhm.
Bo jednak parowane rzeczy są dobre. Mhm.
I to jest bez grama wody.
Tak.
Tak, bo w wodzie wszystko znika.
No.
Mhm. Ja gotuję w garnkach na parę, za które zapłaciłam 74 zł.
Tylko wam powiem,
I ja mam wszystko mięciutkie.
jak ja bym na przykład nie spieszyła się, tylko tak, to bym zostawiła to, to by samo doszło.
No ja wiem.
No.
Ale smak jest wspaniały. No.
Wspaniały.
Będzie ślubować twoja wnuczka, to jaki masz prezent dla niej?
Powiem i... Jaki prezent?
No przecież ona już to widziała, to jest nieinteresujące.
No, to jeszcze młody dzieć.
A to ja jeszcze się zastanowię.
Nie.
A może w międzyczasie w totolotka wygram?
No, ona i cały testament tu. Ale u nas 6 milionów wygrał na Podgórnej.
Marzenia.
Słuchaj, jak ja bym wygrała takie pieniądze, to bym miała takie marzenie, zabrać Dominikę w jakieś fajne miejsce za granicę, zwiedzać.
Pechowiec, no tak mało wygrał. Kiedy bym dostała takie pieniądze, wiesz, gdzie bym dała najwięcej?
Nie wiem.
No.
Na domy dziecka. Wybacz.
Artusiowi by mieszkanie kupił, Robert, żeby sobie chałupę jakąś kupił elegancką, Bruniowi, a my tu mamy już wszystko. Na co nam potrzebne? Nic.
Krysiu, czy ty naprawdę nie masz humoru, czy nie chcesz ze mną rozmawiać?
Mnie żołądek boli. Za późno żeśmy jedli tą kolację. Za dużo tych ziół było.
Tak.
Same zioła mi się odbijały.
No.